To tak, na początku pozdrowienia dla Natalii, Emilii i za, dzięki za cover, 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 cover.
El loco, loco, loco.
Tutaj, gdzie żyję, nie jest łatwo, co drugi bierze się za ćpanie albo alko. Ja nie jestem nimi, czuję spójność z kartką, w końcu ją zapiszę, sprawdzaj zawartość i czuję to, jakbym znał swoją antywartość. Wiem, że coś przyćmiło jasność, jest trzecia nad ranem, lampy dalej nie gasną, boli tak, choć już poczuł na sobie pięść bezbolesną, choć każdy z nas jest duszą cielesną. Narkotyki i alkohol niszczą organizm bezlitośnie, jak umrzesz przez to, to nie licz na rozgłośnie. Skończyć z nałogami, wiem, to nieproste, ale jak to zrobić, to ma u mnie progres. W tym, co robię, widzę, że mam postęp, przyjdzie czas, kiedy w końcu dorosnę. Jak na razie stój w bezpiecznej odległości, miej odstęp, odstęp, odstęp. Każdy poszukuje swej jedynej miłości, cały czas żyje chwilą, więc nie myślę o przyszłości. Życie to nie pościg, lecz poszukiwanie siebie, to szukanie tej radości, dzięki której jest jak w niebie. Mam tę wizję świata, kiedy swoją wenę łapię. Staram się wtedy cały przekaz przelewać na papier. To siła słowa, która ma zawsze wielką moc, jak bomba atomowa, ale bez krwi i zwłok. To styl i muzykę reggae, kultura rasta, Jamajka ją pokazała, a to jest kontynuacja, więc nauczymy się szacunku do tego, co mamy. Zawsze mogłoby być gorzej, tak więc ten dzień jest wspaniały.